Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie szczególnie pomocny dla mikroprzedsiębiorców, dla małych firm i osób, które zaczynają dopiero swoją drogę w biznesie. Mianowicie bardzo często słyszę zdanie, że gdybym miał tylko więcej pieniędzy na reklamę, mój biznes na pewno by urósł. I choć jest w tym trochę prawdy, można powiedzieć, to równie często brak pieniędzy mobilizuje właśnie do poszukiwania rozwiązań, które są po prostu bardziej skuteczne. I w dzisiejszym odcinku będziemy mówić między innymi o tym, jak precyzyjne określenie grupy docelowej oszczędza pieniądze i zwiększa skuteczność, jakie darmowe narzędzia mają dziś największą widoczność, w jaki sposób budować relacje, które po prostu przyciągają klientów, jak wykorzystać social media, aby naprawdę działały oraz o tym, dlaczego w obecnych czasach bardziej niż budżet liczy się po prostu kreatywność, konsekwencja i zrozumienie potrzeb klienta. Dlatego dzisiejszy odcinek będzie praktyczny, konkretny i mam nadzieję pomocny i inspirujący. Dlatego zaparzcie ulubioną kawę czy herbatę i zapraszam do odcinka. Kanał ten powstaje dzięki Coordination, firmie, która pomaga małym i średnim przedsiębiorstwom B2C skutecznie się rozwijać. Większość firm w Polsce ma potencjał, ale działa w chaosie. Mają dobre produkty, ambitnych ludzi, ale brakuje im systemu. Każdy element jest projektowany osobno, począwszy od strategii, aż po marketing i sprzedaż. W Coordination pomagamy to połączyć w jedną spójną całość, by polskie firmy mogły wygrywać na rynku. Uczymy, jak projektować firmę tak, aby każdy element wzmacniał się nawzajem. Więcej znajdziesz na coordination.pl. Pierwsza metoda to precyzyjnie zdefiniowana grupa docelowa i jest to absolutnie kluczowe i moim zdaniem fundamentalne zadanie, które trzeba wykonać na początku swojej drogi. Właśnie warto zacząć od niej, ponieważ właściwie zdefiniowana grupa docelowa wpływa na wszystko, na marketing, na sprzedaż, na komunikację, na tworzenie oferty, a nawet na to, jaką cenę możemy zaproponować naszemu klientowi. I wielu, wielu mikroprzedsiębiorców i małych firm popełnia właśnie ten błąd, że próbują kierować swój komunikat w reklamie po prostu jak najszerzej. Czyli myślą, że jeżeli mają jakiś produkt czy też usługę, którą może kupić każdy, no to nasz przekaz w marketingu czy też cała komunikacja sprzedażowa powinna kierować do wszystkich użytkowników. A to jest częsty błąd, bo im bardziej szeroko kierujemy, tym bardziej nie trafiamy tak naprawdę do nikogo. Klient nie czuje związku z naszą reklamą, nic szczególnego, tak? Nie rozwiązujemy jego problemu, Po prostu ta nasza reklama, ten nasz komunikat trafia do niewielu osób. Notabene jak próbujemy kierować to wszystko, ten komunikat cały do jak najszerszej grupy klientów. I to jest właśnie ten błąd. Małe firmy nie mają zasobów finansowych, mają je ograniczone, aby prowadzić tą masową komunikację, dlatego warto tutaj zastanowić się nad tym, żeby tą komunikację prowadzić jak najprecyzyjniej. I dlatego pierwszym krokiem jest bardzo dokładne określenie, komu właściwie chcemy pomagać. Przez słowo dokładne nie mam tutaj na myśli na przykład danych demograficznych, takie jak wiek, płeć czy miejsce zamieszkania. To jest jakby część tego wszystkiego, to jest taka powierzchowna strona. Prawdziwa skuteczność tego przekazu naszego pojawia się wtedy, kiedy dotrzemy do wnętrza osoby, która będzie właśnie naszym klientem. I żeby dotrzeć do wnętrza takiej osoby, musimy sobie usiąść chwileczkę, pomyśleć i pozadawać odpowiednie pytania, takie jak z jakim problemem przychodzi do nas nasz klient. Czyli klient kupuje nie produkt, a rozwiązanie swojego problemu właśnie tym naszym produktem. I jeśli sprzedajemy kosmetyki, to klient nie kupuje kremu, ale poprawę wyglądu, poprawę pewności siebie, tak, poczucie jakiegoś zadbania, że dba o siebie. Jeśli świadczymy jakąś usługę, klient kupuje nie wykonanie tej usługi, a rozwiązanie konkretnego wyzwania czy też problemu, które właśnie go męczą. Na przykład możemy sobie zadać pytanie, jak wygląda dzień naszego klienta, tak? Jak wygląda dzień, co robi, gdzie pracuje, ile ma lat, jakie ma hobby, jakie zainteresowania, co czuje i tak dalej. Musimy to sprofilować całą naszą buyer personę. I właśnie kluczowe pytanie tutaj to gdzie w tym dniu jest miejsce na nasz produkt, czy też usługę, którą mu dostarczamy. Na przykład możemy sobie zadać pytanie, czego mój klient najbardziej się obawia, czyli klienci często boją się po prostu jakiejś straty czasu, nietrafionego zakupu, złej jakości tego produktu lub usługi, albo po prostu braku efektów. I my musimy to wszystko rozwiązać. Jakie ma marzenie, jakie ma aspiracje, to są dodatkowe pytania. Oczywiście to są tylko podstawowe pytania. Warto zejść jak najgłębiej i tak naprawdę sprofilować sobie tego naszego klienta idealnego. Warto zrobić takie 3, 4 do 5 buyer person i właśnie do nich kierować nasze komunikaty reklamowe. Gdy wiemy już to wszystko, nasz marketing staje się po prostu, można to powiedzieć, bardziej precyzyjny, a to podkreślam, że my nie mamy takich zasobów pieniężnych, jak mają na przykład duże firmy, tak?
Zaczynamy wtedy, gdy nasz marketing jest taki precyzyjny, używać słów, które po prostu rozumieją nasi klienci, czyli te buyer persony, które stworzyliśmy. Odwołujemy się do ich rzeczywistych potrzeb, problemów. Nasz przekaz wydaje się taki bardziej celny, a wielu słuchaczy może nawet mieć wrażenie, że mówimy właśnie dokładnie o nich. I to jest właśnie nasz cel tego punktu pierwszego. Precyzyjnie określona grupa docelowa to fundament zdobywania klientów bez dużego budżetu. To można porównać to jak wyjście na ryby i przyjście na miejsce, w którym dokładnie są te <laughs> ryby, a nie szukanie ich na oślep. Do tego można to po prostu porównać. Dlatego jest to fundament i powinniśmy to zrobić w pierwszej kolejności. Hej, dzięki, że słuchasz tego odcinka. Jeśli rozwój, przedsiębiorczość i konkretne podejście do biznesu, tak samo jak mi, są Ci bliskie, to zasubskrybuj ten podcast na platformie, na której właśnie go słuchasz. To dla nas sygnał, że warto tworzyć te treści i robić je coraz lepiej. Dzięki. Drugą metodą zdobywania klientów z ograniczonym budżetem jest maksymalne wykorzystanie narzędzia, które jest dostępne całkowicie za darmo i które codziennie decyduje o tym, do jakich firm trafiają setki tysięcy klientów, a mowa o wizytówkach Google'a. I dziś większość osób szuka produktów oraz usług właśnie przez tą wyszukiwarkę, kiedy potrzebujemy fryzjera, kosmetyczki, warsztatu samochodowego, restauracji, a nawet sklepu z określonymi artykułami, tak? Pierwsze, co robimy, wpisujemy to w Google. I jeżeli nie ma tam naszej wizytówki, nie ma tam wizytówki naszej firmy, dla dużej części klientów po prostu nie istniejemy. A jeśli ją mamy, ale jest nieaktualna lub nieprzejrzysta, to wtedy tracimy znaczną szansę jeszcze zanim klient wejdzie na naszą stronę. I pierwsze, co powinniśmy zrobić, to kompletnie uzupełnić najważniejsze informacje. Tak, już pomijam ten proces całej rejestracji, bo to sobie znajdziecie na oficjalnej stronie Google'a, ale tutaj chodzi mi bardziej o to, żeby precyzyjnie określić, w jakiej branży działamy, co robi nasza firma, jakie usługi ma i tak dalej, i tak dalej. Tak, precyzyjne określenie i uzupełnienie tych informacji jest tutaj absolutnie kluczowe. Jeśli nie wiecie, jak to do końca zrobić, jeśli nie wiecie, jak zarejestrować wizytówkę Google'a, po prostu napiszcie do mnie lub znajdźcie firmę, która to wdraża. Na pewno Wam pomoże za niewielkie pieniądze. Po drugie, co powinniśmy zrobić, to uzupełnić zdjęcia i materiały wideo. To jest jakby podstawa. Po trzecie, I to też niewielu wie, tak, że wizytówka Google pozwala dodawać posty. Słuchajcie, warto raz na tydzień lub raz na 2 tygodnie umieścić krótką aktualizację, jakąś nową usługę, promocję, wskazówkę, zdjęcie, poradę lub po prostu jakieś ogłoszenie. Google widzi aktywność w naszej firmie i traktuje ją jako bardziej aktualną i dostępną, tak? Więc warto to robić i to bardzo regularnie. Po czwarte, opinie klientów. To chyba nie muszę tutaj nikomu tłumaczyć, bo nic tak nie przekonuje do zakupu innych klientów <laughs> jak opinie innych, tak? Więc to właśnie jest w tym wszystkim najfajniejsze, że możemy tutaj zbierać opinie naszych klientów i ważne, żeby odpowiadać na te opinie, czy też jakieś komentarze, czy to te pozytywne lub mniej pozytywne, tak? To też powinniśmy się tutaj odnosić. Klienci widzą, że mamy z nimi kontakt, klienci widzą, że za tym wszystkim stoi prawdziwa fizyczna osoba, więc warto to robić regularnie. No i to chyba tyle, co chciałem powiedzieć o wizytówkach Google. Dlatego warto gdzieś tutaj to wprowadzić i najważniejsze właśnie jest to, że mówi się o tym, że wizytówki Google są ważne dla lokalnych firm, ale też dla firm, które prowadzą jakieś usługi w internecie, tak? Bo po prostu wyszukiwarka wyświetla wizytówki nie tylko na podstawie też adresu, który wprowadzimy, ale także kategorii działalności, czy też opinii różnych użytkowników. Dlatego warto o tą wizytówkę dbać. Trzecia metoda to według mnie jedna z najskuteczniejszych i jednocześnie najtańszych sposobów przyciągnięcia nowych klientów. Mowa o rekomendacjach i programie poleceń. Po prostu osoby, które już skorzystały z Waszej usługi, rekomendują Was, czy też polecają innym. I można tak powiedzieć, że każdy doświadczony przedsiębiorca powie, że najlepszy klient to ten, który przychodzi z polecenia i nie jest to puste powiedzenie, ponieważ jest to potężny fakt biznesowy. I teraz, żeby to zrobić dobrze, to pierwszy krok, który powinniśmy zrobić, to właśnie zadbanie o jakość obsługi i usługi, czy też produktu, który proponujemy, tak? Po prostu klient nas nie poleci, kiedy ta usługa czy też produkt będzie zły. Drugi krok to proszenie o polecenie. Tak, dobrze słyszeliście, proszenie o polecenie. Po prostu napisanie, gdy już wykonamy jakąś usługę, czy też wyślemy produkt, że jeśli zna pan, pani kogoś, komu ta usługa powinna przynieść korzyści, będę wdzięczny za polecenie. To bardzo profesjonalne, tak, proszenie o takie Takie polecenie nie jest jakby czymś złym. Warto to robić. Trzeci krok to stworzenie prostego i przejrzystego programu poleceń. Nie chodzi o skomplikowane systemy, które teraz musimy tworzyć. Najlepiej sprawdzają się po prostu takie drobne, konkretne korzyści, które klient, który u nas kupił, będzie miał za polecenie. Na przykład może to być jakaś dodatkowa usługa, rabat na kolejne zakupy, mały prezent, pierwszeństwo jakiejś rezerwacji, dostęp do jakichś specjalnych zamkniętych materiałów, cokolwiek. Najważniejsze, żeby nagroda była jasna i przewidywalna i pokazywała klientowi po prostu, co dokładnie ma zrobić i co otrzyma za co, tak? Czwarty krok to ułatwienie polecenia. Jeśli klient musi kombinować, pisać jakieś długie wiersze na temat waszej firmy, po prostu tego nie zrobi, nawet jak go poprosimy. Musimy to wszystko mu jak najlepiej usprawnić. Warto o tym pamiętać i warto przygotować właśnie takie gotowe materiały, które klient może po prostu najzwyczajniej przesłać dalej, tak? Krótką wiadomość z linkiem, kod rabatowy, krótkie zdanie, które może po prostu wkleić jakiemuś znajomemu, tak? Piąty krok to okazywanie wdzięczności. Po prostu, gdy ktoś wystawi opinię lub też rekomendację lub poleci naszą usługę czy też produkt znajomym czy też innym osobom, warto do takiego kogoś zadzwonić lub napisać dziękuję. Wdzięczność, tak, jest pierwszym takim krokiem, który powinniśmy zrobić. I warto również pamiętać, że rekomendacje nie muszą pochodzić tylko i wyłącznie od klientów, którzy kupili naszą usługę czy też produkt. To mogą być osoby, z którymi przebywamy na co dzień, które nas znają, które chcą po prostu nam pomóc. Dlatego warto o takie rekomendacje czy też system poleceń dbać. Możemy to umieścić gdzieś na naszej stronie internetowej czy też w social mediach. Miejsce jest dowolne, byleby było widoczne i dostępne. Czwarta metoda to wykorzystanie social mediów, ale w sposób taki przemyślany i strategiczny. I wiele się mówi o tym, jak firmy prowadzą media społecznościowe, czyli prowadzą to chaotycznie, tutaj wrzucą post, tutaj coś skomentują, tutaj robią to nieregularnie, tutaj na przykład skopiują coś od konkurencji, gdzie to jest moim zdaniem najgorsza praktyka i mają nadzieję, że w jakiś magiczny, przemyślany sposób klient sobie wejdzie na takie ich social media i wszystko poskleja do kupy. A no, rzadko się tak dzieje i rzadko wychodzi cokolwiek z takiego podejścia. Media społecznościowe są dziś niezwykle skutecznym narzędziem, ale tylko wtedy, kiedy działają wyłącznie, jak używamy ich po prostu celowo, tak? I co ważne, te media społecznościowe są za darmo, wystarczy je po prostu dobrze prowadzić. I pierwszy krok, który powinniśmy zrobić przy tworzeniu mediów społecznościowych, to Jasny, określony cel tego, dlaczego powinniśmy w ogóle prowadzić te media społecznościowe, po co my prowadzimy te media społecznościowe, dla kogo prowadzimy te media społecznościowe, co chcemy tam przekazywać, jaki jest nasz cel, czy celem jest sprzedawanie przez te media społecznościowe, czy celem jest budowanie zaangażowania u klientów, czy celem jest pokazywanie naszej firmy od środka, czy celem jest dbanie o to, żeby klienci o nas nie zapomnieli. Cokolwiek, musimy sobie na to pytanie odpowiedzieć. Drugi krok to spójny przekaz tego wszystkiego, tak? Jeśli mamy jakąś markę, jeśli mamy jakąś firmę, musimy ten przekaz i ten język ułożyć pod naszego klienta, który od nas będzie chciał coś kupić, tak? Czyli tego klienta, którego zrobiliśmy w punkcie pierwszym, tak? Czyli tej naszej buyer persony. Trzeci krok to wartościowe treści. I tutaj przez słowo wartościowe każdy sobie odpowie na pytanie sam. Dla mnie wartościowe jest to, że każdy mój film rozwiązuje jeden konkretny problem. Tak? Każdy mój short na mediach społecznościowych rozwiązuje w jakimś stopniu lub też wprowadza do jakiegoś problemu odnośnie strategii sprzedaży czy też marketingu. Czwarty krok to regularność. I właśnie, jeśli mamy już prowadzić jakieś media społecznościowe, to proszę Was, żebyśmy robili to regularnie, czyli można sobie ustalić raz na tydzień, ale ma być to regularnie, czyli warto też sobie ustalić, na jakich mediach społecznościowych chcemy być, gdzie są nasi klienci. Warto też to przeanalizować i wybrać jeden lub dwa media społecznościowe, gdzie będziemy to konkretnie robić regularnie i nie będziemy skakać po tych mediach społecznościowych i ten nasz przekaz będzie po prostu rozproszony. Kolejny krok to angażowanie społeczności. Tak, to jakby tutaj można powiedzieć jest wiele metod prowadzenia tych mediów społecznościowych, jakieś dodawanie dowodów społecznych, czy też pokazywanie jakichś realnych efektów, umiejętności przechodzenia od widoczności do jakiejś sprzedaży na tych social mediach, analizowanie tych wyników. Jest wiele czynności, które już potem niżej możemy zejść i możemy to zrobić. I tutaj istnieje wiele narzędzi i wiele firm, które się w tym po prostu specjalizują. Ja chcę Wam nakreślić takie właśnie fundamenty, na które warto zwrócić uwagę, jeśli już mamy prowadzić te social media. Resztę mogą wykonać wasi specjaliści, z którymi podejmiecie współpracę lub wy sami, jeśli znacie się na prowadzeniu właśnie tych social mediów. Ale warto te te rzeczy sobie tutaj, o których powiedziałem, najzwyczajniej przeanalizować przed założeniem mediów społecznościowych. Piąta metoda to budowanie kontentu, czyli treści, które pracują za nas wtedy, kiedy śpimy. I jest to bardzo przyjazne małym firmom i solo przedsiębiorcom, dlatego że po prostu nie wymaga od nas jakiegoś wielkiego budżetu, ale wymaga od nas czasu i po prostu wiedzy. Content marketing polega na dostarczaniu klientom wiedzy, czy też odpowiadaniu na pytania, które ich nurtują. I można tutaj robić wiele form tego content marketingu, czyli tworzenie tego contentu przez wideo, przez podcast, tak, przez grafikę, przez jakiś poradnik. Formę, którą wybierzecie, powinniście dopasować do swoich klientów i formę, którą dobierzecie, powinniście też dopasować do siebie. Czyli jeśli lubicie mówić, tak, to po prostu mówcie. Jeśli lubicie nagrywać wideo, to nagrywajcie wideo. Jeśli lubicie coś przedstawiać graficznie, to przedstawiajcie to w formie jakichś grafik, tak? Forma jest dowolna, musicie wybrać tutaj sami. I po pierwsze, co bym tutaj zrobił, to też właśnie odpowiedzenie sobie na to pytanie, jakie problemy mają nasi klienci, tak? Czyli w tym content marketingu, czyli tworzeniu tych treści, te treści powinny rozwiązywać jakiś konkretny problem naszej grupy docelowej, tak? Te pytania, które stawiają nasi klienci, powinien ten content rozwiązywać. Treść powinna być prosta i zrozumiała przede wszystkim, tak? Nie powinna być jakaś zawiła, po prostu to odstrasza, nie chcą czytać i w ogóle jest źle. Treść powinna być powtarzalna i regularna. To, co cały czas powtarzam, ta regularność. Dlatego ten podcast, czy cokolwiek co innego robię w social mediach, bo to też jest gdzieś tam content marketing, czy na blogu, czy na Facebooku, na naszej grupie, tak, gdzie uczymy o strategiach, robię to regularnie, regularnie, regularnie. Treść powinna pokazywać nasze jakieś doświadczenie, jakąś unikalność, jakieś nasze słownictwo, które mówimy, tak? Im ciekawiej, tym po prostu lepiej, tak? I właśnie warto taki content budować. I nie każda firma też będzie potrzebowała takiego content marketingu. Moim zdaniem content przyda się wtedy, kiedy na pewnym etapie nasz klient potrzebuje edukacji na temat naszego produktu czy też usługi, czyli w pewnym momencie klient szuka jakiejś informacji i my właśnie ten problem tego klienta będziemy tą informacją rozwiązywać, tak? Czyli klient chce się edukować i my powinniśmy właśnie wtedy tworzyć nasz content marketing, tak? Kolejna metoda to współpracę i mikrowspółpracę. I warto zrozumieć, że współpracę między jakimiś mikroprzedsiębiorcami czy też solo przedsiębiorcami, małymi firmami są po prostu jednym z najbardziej korzystnych sposobów na pozyskanie nowych klientów bez dodatkowych kosztów, tak? I warto też zrozumieć, że takie współprace nie muszą od razu oznaczać jakichś ogromnych projektów, czy też kontraktów, umów, negocjacji, tak? Wręcz przeciwnie, najskuteczniejsze są te małe współprace, szybkie, zręczne i przynoszące najwięcej korzyści, tak? Współpraca to tak naprawdę łączenie jakichś potencjałów, które już istnieją. My mamy swoich odbiorców, ta firma ma swoich odbiorców i obie strony zyskują. I teraz też jest tutaj ważne, żebyście zrozumieli, że nie każda współpraca się <laughs> opłaca, tak? Nie warto robić współpracy, kiedy ta firma, z którą chcemy współpracować, ma po prostu, można powiedzieć, innych odbiorców niż my, tak? Których po prostu nie chcemy pozyskać. Ta współpraca, ta fuzja pomiędzy naszymi firmami musi mieć jakiś konkretny cel. Nie tylko zwiększenie zasięgów, bo jeżeli będziemy chcieli zwiększyć zasięgi taką mikro współpracą, no to nie wiem, czy to ma w moim odczuciu jakikolwiek sens. Ja bym sobie zadał tutaj pytanie, czy ta firma, z którą chcę współpracować, ma tych odbiorców, których chcę pozyskać. To jest dla mnie jakby najważniejsza kwestia, ale cel tutaj pozostaje do Was, do omówienia, tak? Musicie sobie tutaj to ustalić. I na przykład taka kosmetyczka może współpracować z fryzjerem, trener personalny z fizjoterapeutą, dietetyk z psychologiem, fotograf z wizażystką, sklep z odzieżą z lokalną pracownią dodatków i tak dalej. Tych form współpracy jest bardzo dużo, tych łączenia tych branż jest też bardzo dużo, tak? Warto tutaj, żebyście to sobie wszystko tak naprawdę przemyśleli, też w jakiej formie chcecie to nagrywać, to co mówiliśmy wcześniej, tak? Czy to ma być podcast, czy to ma być wideo, czy to ma być jakaś inna forma, czy będziecie jakoś inaczej tą wiedzę przedstawiać. Warto, żeby też ta wiedza się tutaj w jakimś stopniu uzupełniała. Wy macie na ten temat wiedzę, ktoś ma na ten temat wiedzę, razem to łączycie, pięknie wychodzi, wy zyskujecie, on zyskuje i jest super, tak? Więc warto też sobie tutaj to wszystko tak po prostu określić. Kolejna metoda to budowanie profili na stronach czy też jakichś serwisach, które już istnieją, które mają już jakiś gdzieś tam ruch i mogą pozycjonować naszą usługę czy też produkt. I na przykład OLX jest taką platformą, na przykład Allegro, na przykład Booksy, Znany Lekarz, nie wiem, różne platformy, różne strony istnieją. To też musicie sobie tutaj ustalić, co tak naprawdę robicie, co tak naprawdę oferujecie.
i znaleźć się na takich stronach. Poświęcicie na to jeden dzień, zalogujecie się, zoptymalizujecie swój profil i tak naprawdę będziecie korzystać z tego, co już ktoś gdzieś tam zrobił. Tak? Warto tam być, to jest darmowa metoda, tak? Więc warto się nad tym zastanowić, tak? I ostatnia metoda, o której chciałem powiedzieć, moim zdaniem tutaj jest najbardziej fundamentalna, najbardziej przynosząca efekty, tak, to budowanie społeczności. I właśnie to jest jedna z takich, można powiedzieć, najlepszych metod według mnie do pozyskiwania klientów. I warto takie coś robić, warto budować taką społeczność i można to robić w różnych formach. Można to tworzyć na Facebooku, można to tworzyć na Discordzie, można to tworzyć na innych platformach, można tworzyć swój newsletter, do którego będą się zapisywać nasi użytkownicy. Warto w takiej społeczności też budować swoją markę i nie musi być ta społeczność duża, nie muszą być tam tysiące osób, wystarczy kilkadziesiąt, kilkaset osób zaangażowanych i bardzo często te osoby, które są w tej społeczności, polecają nasze produkty czy też usługi dalej. Te osoby, które są w tej społeczności od początku, bardzo często stają się ambasadorami naszych marek, tak? Więc warto budować właśnie taką społeczność. Tej społeczności wy możecie decydować o tej społeczności, tak? I to jest chyba najważniejsze. Nie obowiązują was tam żadne algorytmy, tak? I to jest chyba najwspanialsze, że możecie tam wyrażać siebie. Ja mam taką grupę na Facebooku, Strategię B2C dla rosnących przedsiębiorców, dlatego i właśnie tam gdzieś buduję swoją taką małą społeczność kilkudziesięciu przedsiębiorców. Jest to darmowa społeczność, też możecie się zapisać. I po prostu wyrażam tam siebie, daję tam jakąś wiedzę, tak? I właśnie warto też przed tym wszystkim określić sobie ten cel tej społeczności, czy ona ma budować wiedzę, czy ona ma bezpośrednio sprzedawać, tak? Czy jest jakiś inny cel tej właśnie społeczności. Na to wszystko musimy sobie odpowiedzieć, musimy dobrać miejsce, musimy dobrać treści do naszej grupy docelowej i buyer person, które zrobiliśmy i warto po prostu taką społeczność w różnej formie prowadzić, tak? No dobrze, słuchajcie, zbliżamy się do końca tego odcinka. Jeśli spojrzymy na te wszystkie metody razem wzięte, to widzimy jedną zależność, że dobry marketing nie musi być wcale drogi. Musi być przede wszystkim przemyślany i spójny i musi być po prostu robiony z pasją i prawdziwą chęcią pomagania tym klientom. I owszem, ja nie twierdzę, że tutaj pieniądze nie pomagają. Owszem, pomagają, ale bardzo często małe firmy lub też solo przedsiębiorcy mogą wykorzystać taki bezpłatny, powiedzmy to, marketing do tego, żeby sprawdzić swoją grupę docelową, do tego, żeby ją określić, do tego, żeby doprecyzować swój produkt właśnie takimi tanimi sposobami, gdzie potem tworząc jakieś reklamy czy też płatne treści, możemy po prostu dowiedzieć się, jak robić to dobrze, do kogo kierować te treści, nie przepalać naszego budżetu, więc warto zacząć od właśnie takich darmowych rzeczy i przejść potem do tych płatnych. Dlatego zachęcam Was, żebyście po tym odcinku wybrali jedną swoją metodę, którą możecie wdrożyć do swojego biznesu już dziś. Nie musi być to wszystko naraz. Możecie zrobić jedną metodę, sprawdźcie ją, przetestujcie, zróbcie ją porządnie, raz dobrze, tak? Potem przyjdą jakieś kolejne, tak, i tak dalej i nagle się okaże, że wasz biznes zaczął po prostu rosnąć, tak, z jakimś ograniczonym lub darmowym budżetem. Zasubskrybujcie ten kanał, udostępnijcie go dalej osobie, która po prostu potrzebuje takich narzędzi, tak, do tego, żeby usprawnić swój biznes. Ja zostawiam Was na dzisiaj i do zobaczenia za tydzień w kolejnych odcinkach. Cześć!